Dzień dobry. Albo dzień noc. Jedziemy na dworzec, kochani. Sam człowiek sobie to robi na własne życzenie, budzik na 4:00. Rewelacja, polecam w dzień wolny.
Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day.
No dzień dobry, kochani. Na dworcu centralnym to mnie już dawno nie było. Słuchajcie, zaraz wsiąść do pociągu, oby nie byle jakiego. I jedziemy do Szczecina. Tylko muszę znaleźć peron i lecimy.
I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. You say that you're from out of town. I'm hoping that you stick around.
Dzień dobry, kochani, witam w Szczecinie. Słuchajcie, siedzę sobie w pociągu i dosiada się do mnie jakaś pani.
Jakaś typiara.
Jakaś typiara się do mnie dosiada. Dzień dobry!
Dosłownie, tak było.
Słuchajcie, my ostatnio nam się łatwiej złapać na wyjeździe niż bez wyjazdu. Także Karolina, jaki mamy plan na Szczecin?
Idziemy teraz tędy, tam wzdłuż, aż do Starego Miasta, a po drodze jeszcze musimy jedną rzecz sprawdzić, a potem tam, a potem dalej.
Tam. I chodźcie tam, a później tam, dobra?
Pokażemy wam wszystko.
Wszystko, chodźcie z nami.
Ja wiem, że mam tu kilka osób ze Szczecina i pozdrawiam je serdecznie. Także idziemy zobaczyć wasze miasto. Pogoda jest spoko.
Przepiękna. Jak na to, co mogłoby być i co miało być, tam wichury pokazywali, deszcze pokazywali, to jest naprawdę przepięknie.
Tak. I fajnie, bo nie ma takiego ostrego słońca, że jest tak, no przyjemnie.
Chociaż ja czuję, że mnie razi, ale ja czuję się jakaś niewyspana. <laughs>
Karolina spała 3 godziny? 3? 3 chyba, tak?
No.
Więc ma prawo się tak czuć, kochani. A może na przykład na kawę do jakiegoś Starbucksa można by było pójść, żeby się obudzić, no?
O! Tak, chodź.
Ja wam, kochani, w kilku zdaniach opowiem, jak to wyglądało i dlaczego my tu w ogóle jesteśmy. Otóż wszystko, kochani, zaczęło się od tego, że planowałam solo tripa z nocowaniem na długi weekend i miałam rozpocząć w Szczecinie, później przenieść się do Trójmiasta i wrócić do domu. Przyznam szczerze, że jak zobaczyłam ceny hoteli, to stwierdziłam, że nie, to ja wolę gdzieś za granicę i stwierdziłam, że pojadę do Szczecina, w tą i z powrotem. No ale pamiętam, o czym wy nie wiecie, że my z Karoliną planowałyśmy wyjazd do Szczecina. Jak jeszcze? Słucham? No gdzie my nie planowałyśmy? Zobaczcie, to jakaś mozaika. Planowałyśmy, jak jeszcze Wizz Air lub Ryanair latał z Warszawy do Szczecina. Na ten moment lata tylko LOT, który wiadomo cenowo jest troszeczkę nie tym pułapem, w który byśmy celowały. No i później został nam tylko pociąg, ale gdzieś tam to się rozmyło i stwierdziłam, że a pojadę sama do Szczecina. I słuchajcie, wybrałam sobie już datę, która mi odpowiada i stwierdziłam, dobra, ryzyk fizyk proponuję Karolinie z konkretną datą. No i ja do niej piszę, czy tego i tego, co robisz tego i tego? Ona napisała nic, a co robimy? <laughs> Więc już zapytałam, czy jedziemy do Szczecina i praktycznie od razu było klepnięte. No i stąd też właśnie tu jesteśmy. Czasami nie trzeba się zastanawiać, mega mocno planować, tylko właśnie dać ponieść się przypadkowi. Tu w ogóle jakaś muzyka jak świąteczna już. Kochani, jakby ktoś chciał, możliwe, że my też będziemy chciały, ale tak godzinowo przyznam wam szczerze, że no tak średnio o 10, o 14:30 i o 18:15 można się wybrać w rejs na niezapomnianą wycieczkę po Odrze. Tak wyglądają te stateczki, właśnie pani nam przed chwilą powiedziała. No i tutaj macie ceny.
Kochani, a za nami Wały Chrobrego, polecane zdecydowanie najbardziej przez Was miejsce. Zaczynamy zwiedzanie. Przyznam Wam szczerze, że nie robiłyśmy tutaj jakiegoś największego rekonesansu i co chwilę tak, po pierwsze przy wodzie, tutaj przy Szczecinaj, to trochę dla mnie tak jak Oslo i opera na wodzie. Teraz tutaj przechodzimy z Karoliną przy tych ławeczkach, to tak jak w Paryżu, a teraz z kolei idziemy tutaj na takie gzymsy, na takie, nie wiem, balkony. To tak jak w Budapeszcie na baszcie. Bardzo ładnie. Słuchajcie, jesieniara mód, kilka żółtych listków. A tak serio, to jak powieje mocniejszy wiatr, to one lecą z drzew. I to jest tak przepiękny, magiczny widok tutaj przy wodzie i przy tej pięknej architekturze. Mega klimatycznie. Słuchajcie, ja dostałam zaproszenie. Karolina przygotowała nam atrakcję. Otóż idziemy do Cafe 22. Nie wiem, czy to od 22 piętra, ale ponoć jest to kawiarnia z widokiem na całe miasto. Także idziemy, chodźcie.
Kochani, znajdujemy się w restauracji, w kawiarni Cafe 22 na 22 piętrze. Zaraz pokażę Wam, jaki jest piękny widok. Udało nam się złapać fuksem ostatni stolik. Panie niekoniecznie go chciały dać bez rezerwacji. Natomiast udało się, bo my wiecie, tylko na chwilę, tylko na kawkę. Przepiękny widok, o Boże, przepiękny widok na całe miasto. I bardzo dziękuję, Karolina, że to znalazłaś. Słuchajcie, ona mówiła, że robiła specjalnie rekonesans i że zrobiła mi niespodziankę, żeby mnie tu zabrać, więc bardzo fajnie.
Tak, obawiałam się, że może też to znalazłaś i też o tym wiesz.
Nie. Ja tylko pytałam widzów, co warto zobaczyć. No i generalnie to był też w ogóle hit, dlatego że oczywiście zdecydowanie 100% polecało Wały Chrobrego. I nie dziwię się, przepiękne miejsce. Natomiast obok siebie były fajne dwa komentarze, bo jedna z dziewczyn napisała, że poleca Stare Miasto i zaraz obok był komentarz, że szkoda tylko, że u nas nie ma Starego Miasta. Więc słuchajcie, nie wiedziałam, zapamiętałam Wały Chrobrego, no ale tutaj o tym miejscu nikt nie wspominał, a chętnie sobie tutaj trochę posiedzimy, zamówimy kawę i zaraz pokażę Wam, jaki jest widok. Przepraszam, czy pani też po kubek?
No, patrz, jaki ładny środek.
Piękny zielony środek, już nie rozmawiajmy o tym, <laughs> z pewnością.
<laughs> Będzie twoim ulubionym.
A gdzie jest filharmonia, kochani? Ale bierzemy, no. Kochani, teraz znajdujemy się, o, tak widać. Za nami jest Filharmonia w Szczecinie, która to zdobyła wiele nagród, jeśli chodzi o konkursy architektoniczne. Zobaczcie na jej bryłę. Jest totalnie biała i słuchajcie, tak jak przed chwilą byłyśmy w tej kawiarni na 22 piętrze, no to szczerze wam powiem, że z góry wygląda jeszcze lepiej. Nie wiem, czy teraz coś widać, bo wiecie, ja w podglądzie nic nie widzę. Natomiast zobaczcie, ona jest totalnie biała i jak świeci słońce, to ten efekt jest jeszcze bardziej aż taki rażący. Bardzo ładnie wygląda, szczególnie w połączeniu na przykład obok z czerwoną cegłą, czy właśnie z takim niebem z chmurkami. No przepięknie!
Kochani, udało się. Znajdujemy się na prawie prywatnym rejsie tramwajem wodnym. Później wam opowiemy, ale rewelacja. Piękna pogoda, piękne widoki. Ponoć mamy zagwarantowane najładniejsze miejsca w Szczecinie, więc odpływamy.
I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride.
Ej, to jest hit. Zobaczcie, jak tutaj są położone rodzinne ogródki działkowe. No po prostu przy pierwszej linii brzegowej. To co, tu się motorówką podpływa? Genialne. Tam już dalej mamy port. Pięknie jest, chociaż przyznam wam szczerze, że tak od wody z tym wiatrem to całkiem chłodno, ale widoki przepiękne.
The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your back if you'll have mine. You and I, you and I. Wanna leave everything behind. If you wanted to. Promise you we will be alright if it's you and I, you and I. I want you to myself. We can stay in hotels, just living off the edge. Only good time.
No dobrze, kochani, ostatnie chwile w Szczecinie. Wracamy już na dworzec. Te kilka godzin minęło bardzo szybko. Natomiast w bardzo, wiecie, fajnym towarzystwie. Obie, mam nadzieję, jesteśmy zadowolone z wyjazdu. Jeśli mam być z wami szczera, Szczecin przypadł mi do gustu. I tak właśnie powiedziałam do Karoliny, że to jest tak trochę, że cudze chwalicie, swego nie znacie. No bo trochę mi się, słuchajcie, kojarzył z Kopenhagą. Trochę kojarzył mi się z Oslo. Na pewno jest to zupełnie inne miasto w Polsce niż te bardziej takie klasyczne. I mi się mega podobało. Także Zgadzam się z wami z tym, że i nie ma tu starówki, i niby jest tu starówka. Są piękne budynki, ale dla mnie oczywiście jak zawsze największe wrażenie na mnie, kochani, robi woda i rejs i ta kawiarnia, za którą raz jeszcze Karolinie dziękuję, że mnie zabrała. To uważam, że to jest punkt konieczny tego miasta. No i oczywiście Starbucks, jeśli kubki zbieracie. Kubków było dużo, zostawiłyśmy wam, więc starczy dla wszystkich jak coś. A teraz lecimy na dworzec. Karolina, jeden największy plus Szczecina?
Ojej, jeden tylko?
Jeden.
No to, że jest nad wodą i jest taki inny, mam wrażenie.
<laughs>
Inny niż wszystkie miasta w Polsce.
Okej. Czyli mamy podobnie. A po więcej szczegółów zapraszam na kanał do Karoliny. Ona na pewno się u siebie bardziej rozgada. W ogóle chciałam wam powiedzieć, że te bloki trochę kojarzą mi się z Kopenhagą i w ogóle było właśnie takiego dużo takich, no dobra, kilka takich momentów, że w jakiś sposób Szczecin kojarzą mi się właśnie albo z Kopenhagą, albo z Oslo. I śmiałyśmy się, że możemy nazwać ją, to miasto <laughs> polską Skandynawią. Dajcie znać, czy byliście w Szczecinie, czy nie, czy się zgadzacie, czy nie. Natomiast tutaj jeszcze rzut na piękną rzekę. No i co? I lecimy na dworzec, bo słuchajcie, za dokładnie 27 minut mamy odjazd pociągu. Dziękujemy Szczecin za super pogodę i super czas i super towarzystwo.
Proszę bardzo, polecam się na przyszłe wyjazdy.
Dziękuję. Uuu, coś proponujesz konkretnego?
Zawsze.
A zawsze to dobrze.
Ja zawsze.
Dobrze, cieszę się.
Ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your back if you'll have mine. You and I, you and I. Wanna leave everything behind if you wanted to. Promise you we will be alright if it's you and I, you and I.
You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your back if you'll have mine. You and I, you and I.